Cześć wszystkim, z tej strony Urgot i mam dla Was taką małą, dosyć ciekawą informację. Ze względu na to, że zbliża nam się 5000 widzów, postanowiliśmy zorganizować dla Was Q&A. Tym razem nie będzie może aż tylu nagród, chociaż jeżeli będzie naprawdę jakieś ciekawe pytanie, może coś tam sypniemy Mystery Skinem. Q&A okaże się dokładnie w czwartek 28 maja, czyli tydzień po wrzuceniu tego filmu, który teraz oglądacie. Odpowiadać będę ja, Nelly oraz dr Katar, więc zadawajcie pytania. Pod tym filmem możecie zadawać pytania lub pod postem na Facebooku. I jeżeli będzie naprawdę jakieś ciekawe pytanie, które, nie wiem, albo nas zaintryguje, śmieszy, cokolwiek, może coś tam sypniemy Mystery Skinem, ale zobaczy się. Dobra. To by było w takim razie na tyle. Pytania piszcie pod spodem i trzymajcie się. Cześć.